Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj taki haul, jak już widzicie po tytule Open Box oraz dosłownie dwie nowości i może od tych nowości zaczniemy. Przyszła do mnie dosłownie wczoraj, także jeszcze świeża. Najnowsza książka Emily Giffin, Ten jedyny, jak wiecie, albo nie, to Wam powiem, to jest moja ulubiona autorka. Przeczytałam wszystkie jej książki, to jest najnowsza cegła, ponad 500 stron. Zostawię Wam linka na dole do miejsca, gdzie ją kupiłam. Te książki właśnie są też dostępne w Anglii stacjonarnie. Także Wam polecam, szybka wysyłka, fajnie zapakowane. Także taki czas umilacz na najbliższe kilka grubych wieczorów na pewno będę u siebie miała. Drugą rzeczą, którą chcę Wam pokazać, to jest coś, co przyszło do mnie wczoraj, czego się nie spodziewałam. Wiedziałam, że chłopaki ze Chouette, czyli Piotrek z Łukaszem, wysłali do mnie jakąś paczkę, ale do końca nie wiedziałam, co tam będzie. Spodziewałam się, że może jakaś nowa z koszulek i właśnie taka nowa koszulka do mnie przyszła. Ona jest o tyle ciekawsza i tyle bardziej taka moja, że jest, jak widzicie, personalizowana, czyli tutaj jest napis właśnie fokusowana. Pokażę Wam ją z bliska. Mam nadzieję, że wzór dobrze widać. To są najnowsze nadruki. Weszła garść właśnie nowych wzorów do sklepu chłopaków. I co też wyszło fajnego, to takie koszulki typu oversize, które są tak bardziej ścięte na jedne ramię. Możecie takie, wiecie, bardziej luzacko nosić. Bardzo fajnie wyglądają. Też Wam zostawię na dole link. I jest jeszcze taka sprawa, że teraz na Instagramie do 9 listopada jest konkurs, gdzie taką jedną koszulkę można wygrać. Oczywiście bez tego nadruku, fokusowana po prostu koszulkę z tym nadrukiem, także link zostawię Wam na dole. Wystarczy zaobserwować chyba chłopaków na Instagramie i wrzucić to zdjęcie do siebie na profil, zrobić hashtag t-shirt chouette fashion. Także taka koszulka, one są chyba za 50 albo 59 albo 69 zł. Też jest teraz inny rodzaj bawełny. To jest taka bardziej miękka, milusia bawełna, co nie świadczy, że te wcześniejsze też nie były fajne. Ostatnią rzeczą, jaką chciałabym w tym filmiku pokazać, będzie moje zamówienie właśnie kosmetyczne z polską pielęgnacją ze sklepu, już Wam tutaj pokażę, m-shop. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Paczka przyszła do mnie wczoraj, ale nie było mnie w domu i po prostu dzisiaj przed pracą zagoniłam małżonka na pocztę, żeby mi to odebrał, po prostu nie chciało mi się tam lecieć, a wiedziałam, że rano będę miała czas tylko, żeby właśnie ten filmik nagrać. Także już Wam tutaj pokażę całe zamówienie. To są rzeczy, które ja kupiłam sama, za które sama zapłaciłam. Za książkę też zapłaciłam sama około 10 funtów razem z wysyłką, a koszulkę dostałam, tak jeszcze w ramach formalności. Tutaj przychodzi do nas faktura, wszystko fajnie napisane, też widzimy, kto pakował, kiedy była wysyłka, mail i tak dalej, także fajna, fajna faktura.
To może być fajne.
I zacznijmy od, po prostu po kolei od góry będę wyciągała. Skusiłam się na serum, to jest serum Delia Bioserum, oliwa z oliwek, witamina E, naturalna betaina, depantenol. To jest właśnie serum z Delia Cosmetics i to serum kosztowało 27 za pojemność 30 ml.
3.
Nigdy nie miałam nic z tej firmy i po prostu byłam bardzo ciekawa. Ups, rozwaliłam kartonik, ale go zostawię, żeby później sobie przeczytać. Lubię takie właśnie opisy na kartonikach. Tutaj możecie zobaczyć pompka, to myślę, że to jest ta pompka typu airless. Tak. Czy wodniste, czy niewodniste, to nie wiem, powiem Wam za jakiś czas, kiedy będę właśnie go próbowała. Byłam ciekawa po prostu marki Delia, nigdy nic z tej serii, z tej firmy nie miałam i myślałam, że będzie fajnie właśnie coś spróbować, tym bardziej kosztowało dosłownie 3,27, jak sami słyszeliście.
Kolejna rzecz, na którą się
Zdecydowałam. To produkt, którego nigdy wcześniej nie miałam u siebie w pielęgnacji, to jak już widzicie może to jest taki krem właśnie przeciwzmarszczkowy na szyję i dekolt. Ceramidy, elastynoproteiny, proteiny z migdałów, odmłodzenie, szyja i dekolt, poprawia napięcie, skrócenie zmarszczek, wygładzenie. Ja Wam już kilka razy mówiłam, że ja też używam kremu, który używam na cerę, używam też na szyję, na dekolt, różnie to bywa, ale na szyję za każdym razem, ale zobaczyłam ten krem na stronie i widziałam właśnie, że miał też niską cenę, ponieważ jego cena to było 2,88, oczywiście mówię w funtach za 75 ml. Tutaj wszystko fajnie mamy za taką jeszcze tasiemką zapieczętowane. I już Wam może powiem, jak krem pachnie. Biały, taki dosyć, taki półgęsty. Ma taki bardzo delikatny, myślę, że nikomu nie przeszkadzający zapach. Taki bardziej lotion, bym powiedziała. Ale będę próbowała. Też w sumie z Lirene mało co miałam rzeczy. Jedyną rzecz, którą tak pamiętam, że miałam, to był właśnie ten tonik wybielający, który właśnie był z kwasem migdałowym. Także krem przeciwzmarszczkowy na szyję i dekolt z Lirene. Dajcie znać, czy Wy używacie też takich kremów typowo do szyi i dekoltu. Jestem ciekawa, ponieważ mój jest na wykończeniu i tutaj jest tonik z Soraya, nawilżenie, dotlenienie, kuracja dotleniająca, tonik odświeżający, dokładnie oczyszcza, nawilża, nawilżenie z kwasem hialuronowym.
zamówiłam też tonik
Tutaj też jest zamówiłam go, ponieważ pamiętałam, że już kilka miesięcy temu, czyli dosyć, nie wiem, w okresie może letnim, Dorota z kanału Dorcia 883 właśnie bardzo zachwalała ten tonik, o ile dobrze pamiętam.
zabezpieczony, także
Tak mi się z nią skojarzył, że mówiła, że kupiła go właśnie w kilku sztukach, dlatego się na niego skusiłam. Taki ma bardzo właśnie ładny, odświeżający zapach. Na pewno dam wam znać za jakiś czas, jak się sprawdza.
dalej jedźmy.
Kupiłam dwufazowy płyn do zmywania makijażu oczu z Bielendy, bawełna, skuteczny dwufazowy płyn, cera wrażliwa. Już Wam wspominałam w którymś z filmików, że płyn micelarny z Garniera zaczął mi bardzo podrażniać, tak przesuszać oczy i to jest bardzo niekomfortowe. Mam teraz ten dwufazowy płyn z Z Garniera, ale on jest mega niewydajny, po 2 tygodniach praktycznie już dotyka denka, dlatego zdecydowałam się na ten. Tutaj było właśnie promocja 125 ml plus 15 gratis i on kosztował 2,18, także też bardzo niska cena.
On kosztował
Ja często widzę te płyny dwufazowe właśnie w drogeriach, czy się w sklepach spożywczych tutaj, ale to cena nieraz 3,50, 3,80 i dla mnie to jest za dużo, bo ponieważ wiem, jakie są ich normalne ceny. I też tutaj jest fajnie, bo jest długa data ważności, ponieważ to jest lipiec 2017. Jestem ciekawa, czy ten płyn pachnie, ja wszystko zawsze wącham. Raczej bym powiedziała, że jest bezzapachowy, ale myślę też ładne opakowanie, w sumie też mnie opakowanie skusiło. Już kiedyś miałam ochotę na coś właśnie z tej serii z bawełną.
Kolejna rzecz.
Teraz coś do włosów, to Joanna Natur. Ja nigdy nie miałam nic właśnie żadnych maseczek z tej serii. To jest maseczka pielęgnująca z makiem i bawełną do włosów farbowanych, czyli dokładnie takich jak moje. I ta maseczka kosztowała 2,26 za 250 ml. Powiem Wam, że ja już ją właśnie odkręcałam wcześniej. Ona bardzo ładna, ma taki lekko kwiatowy, słodki zapach, ale to nie jest taki słodki jakiś zapach, który by Wam przeszkadzał. To jest właśnie taka bawełna, trochę czystości z takim kremowym zapachem. Także jestem ciekawa, jak się sprawdzi. Fajne opakowanie, ponieważ możemy sobie tak wyciągać. Widzimy, ile mamy produktu i opakowanie też ładne. Na pewno by się Aluni podobało z kanału Alunia 73, bo tutaj są maki, a ona jest taka właśnie nasza makowa panienka.
Kolejny
Produkt, na który się zdecydowałam z Farmony, nie, 3,32 za 225 ml.
cenę 3,20.
To jest produkt, którego ja już używałam 2 lata temu w okresie jesienno-zimowym i w zeszłym roku również. To jest czekoladowe masło do ciała, ciemna czekolada i orzech pistacji. I to dokładnie tak pachnie. To jest właśnie ciemna, gorzka, taka 100% czekolada i takie świeżo obrane, skruszone pistacje. Zapach jest dosyć intensywny i on się też utrzymuje na ciele, ale to masło ideał, po prostu to masło przepięknie pachnie. Jeśli jesteście na diecie, a lubicie czekoladę i lubicie pistacje, to to będzie zapach dla Was i uważajcie, żebyście w nocy przez przypadek po prostu po nie nie sięgły. To jest naprawdę bardzo zbita konsystencja, takie typowe, typowe masło, które jest dosyć zbite, ale pod wpływem ciepła palców bardzo szybko się rozpuszcza, fajnie nawilża i jest dużo bardziej wydajne niż to masło z The Body Shopu i pachnie obłędnie. Powiem Wam, że mój mąż nie lubi tego zapachu, bo mówi, że to jest zbyt słodkie, zbyt takie czekoladowe, ale to, jak te masła nawilżają, i są jeszcze inne zapachy, chyba jakieś pierniczkowe, tutti frutti, nie wiem, tamtych zapachów nie znam, to Wam mogę polecić i na pewno to będzie kolejny taki czasomilacz na ten okres teraz.
Właśnie jesienno-letni. Jakieś dziwne zabawy tam chyba za drzwiami się wyprawiają w domu, ale nieważne.
Oraz
Teraz mamy cztery rzeczy z Ziai, na które naprawdę miałam ogromną ochotę. Pierwsza rzecz to coś, co już macie wszystkie. Ja Wam tak zazdrościłam, że też to kupiłam. Tu jest oczyszczanie, skóra normalna, tłusta, mieszana, liście manuka, pasta do głębokiego oczyszczania twarzy przeciw zaskórnikom. Nie wiem, czy teraz poczuję jej zapach, bo tu jestem tak wysmarowana całą tą pistacją i czekoladą. Ale sprawdźmy, czy tak jakoś pachnie. Chyba ma jakiś delikatny zapach, ale ten zapach jednak zbyt mocno tutaj przytłacza. I Wam już mówię cenę tej pasty. 2,38, także cena myślę, że bardzo spoko. 75 ml i to jest produkt, który... Czy hydrated silica to jest silikon? Chyba będę musiała sprawdzić tutaj skład. Bo chciałam ją używać z Luną, tak raz w tygodniu właśnie profilaktycznie, ale jeśli tutaj jest silikon, to używać jej nie będę mogła z Luną, także to będę musiała sprawdzić przed użyciem. Pasta ma bardzo mieszane opinie, ale była na tyle tania, że pomyślałam, że warto się na nią skusić. Po prostu już tak się o tym nasłuchałam z każdej strony, do mnie ta manuka wyskakiwała, że ja też ją chciałam mieć, także ziaja. Taki bardzo powiedziała apteczny design tego opakowania, bardzo prosty.
Jeszcze jedna
Rzecz z tej serii, właśnie też liście manuka, to jest krem mikrozłuszczający z kwasem migdałowym na noc. I powiem Wam, że ja miałam ochotę na te całe kwasy, na to złuszczenie, ale pomyślałam z drugiej strony, że nie chcę, żeby mi skóra schodziła jak z jakiegoś smoka. I w sumie pomyślałam, że dla mnie będzie jakiś krem złuszczający i akurat ten krem znalazłam na stronie.
wyjściem bardziej
Tutaj mamy pojemności mililitrów 50 i ten krem kosztował 3,30, także no cena śmieszna. Ja go na razie otwierać nie będę, ponieważ mam krem na noc i myślę, że dopiero ten krem i ten, który za chwilę Wam pokażę, zacznę używać gdzieś w okresie dopiero po nowym roku, ponieważ mam prawie całe kremy i no nie może całe, ale tak już na półtora miesiąca, dwa powinny mi wystarczyć, dlatego to zostanie w zamknięciu. Bardzo jestem ciekawa takich kremów złuszczających, mikrozłuszczających. Jeszcze nie miałam, także jestem ciekawa. Jeśli miałyście, to dajcie mi proszę znać. Oraz drugi krem, którego właśnie mam zamiar używać w zestawie, tylko ten będzie na dzień. Super produkt 2012, Świat Kobiety, kuracja dermatologiczna z witaminą C plus chyba HA przez P, to są jakieś kwasy, nie wiem. Krem ujędrniający na dzień, profilaktyka przeciwzmarszczkowa. Właśnie chciałam coś z witaminą C, ponieważ to fajnie rozjaśnia skórę, rozświetla. Tutaj też widzę wskazania, skóra 25, profilaktyka wczesnego starzenia się skóry, skóra 40 plus, redukcja istniejących zmarszczek, także Fajny taki uniwersalny krem i ten krem, już Wam mówię, kosztował 4,87 za również 50 litrów. Fajnie, bo wszystko zamknięte, zafoliowane. Tutaj data jest wrzesień 2016, tutaj data jest luty 2017, także fajne, długie daty, świeże produkty.
Ostatnia i
I rzecz, na którą miałam ochotę, właśnie jakiś olejek do mycia buzi, że po prostu zbrzydły mi te wszystkie, wiecie, płyny micelarne, cały czas to samo, to samo, a ja lubię próbować nowe rzeczy. I tutaj już otwieram i Wam mówię, co tutaj mam. Tutaj mam Ziaja Ulga, kremowy olejek myjący do twarzy, skóra sucha, swędząca, wrażliwa, 200 ml, cena 2,33. Tutaj też jest długa data, czerwiec 2016. Bez mydła, bez barwników, bez SLS-ów, nie ma zasadowych odczynów, minimalna ilość, ble, ble, ble. Fajny skład, dużo dobrego czytam na temat tego olejku. To jest, widzę wskazania, dysfunkcja skóry wrażliwej, suchej, bardzo suchej, swędzącej, szorstkiej. Tylko mnie to dziwi, że tu pisze do ciała i do twarzy. Zobaczymy, jak to wygląda. Czy to jest takie olejkowe? Co to miało być? A nie, kremowy olejek myjący, przepraszam. Wypełniony aż po brzegi. Konsystencja jednak takiego kremiku. Zobaczymy, jak to... Chyba raczej bezzapachowe, ale cały czas Wam mówię, że po tym kremie nic nie czuję. Jestem ciekawa, czy to będzie się nadawało do demakijażu. Piszę dostosować niewielką ilość olejku, następnie spłukać, umyć okolice oczu. Także taki typowy do mycia buzi. W składzie nie powinno mieć silikon, ale to muszę sprawdzić, ponieważ też go chciałam używać właśnie z Luną. Także taki olejek, dajcie znać, czy używałyście i co o nim sądzicie. I tutaj jeszcze w ramach szalonego gratisu dostałam z Bielendy, co to jest? Wyłącznie do użytku profesjonalnego. Perłowy krem wygładzający, rozświetlający z Bielendy oraz na tej stronie jest możliwość zakupu próbek. Tak. Próbki kosztują jedynie jednego pi, także to nie jest żadna cena, ale na przykład nie można zamówić powiedzmy jednej próbki w pięciu sztuk. Można wybrać chyba tam określoną ilość próbek w zależności od wysokości zamówienia i chyba jeśli za 10 funtów to 10 próbek, jakoś tak. Tylko dla mnie to z jednej strony fajne, bo sama takie dwie próbki wybrałam, ale z drugiej strony uważam, że skoro oni te próbki mają, to powinni nam do tych zamówień po prostu dosypywać tych próbek, żebyśmy próbowali zobaczyć coś fajnego, co jest na stronie dostępnego. I mimo że kosztuje to tylko pi, To jest takie, wiecie, trochę dla mnie antymarketing, bo właśnie powinno być tylko dużo nawrzucane, przynajmniej ja tak uważam, ale zdecydowałam się właśnie na dwie rzeczy dr Ireny Eris, ponieważ nigdy nic z tej serii nie miałam i po prostu byłam ciekawa. Tutaj mam krem, napinający krem przeciwzmarszczkowy oraz serum rozświetlające z witaminą C. I tutaj mam 1,5 ml obydwie próbki. I to już wszystko. Jeszcze Wam może dodam, że te rzeczy nie były osobno zawrapowane, ofoliowane, dodatkowo zabezpieczone. Po prostu te takie rzeczy płynne były tutaj jeszcze, widzieliście, obklejone taśmą. Także sklep się nazywał mshop.eu. Ja Wam zostawię na dole link. Jeszcze na tej stronie jest taka oferta, że powyżej 29 funtów jest darmowa wysyłka. Wszystko przyszło fajnie, szybko, cały czas było dobry kontakt mailowy, ponieważ nie było tej maski, którą chciałam. Właśnie zgodziłam się na zamianę na tą makową. I powiem Wam, że jest tego dużo, to są takie rzeczy bardziej na zapas, ponieważ tego, tak jak właśnie mi się wydaje, nie zacznę używać wcześniej jak po nowym roku, ale chcący kupić tutaj krem z witaminą C, który jest ujędrniający i przeciwzmarszczkowy, to pewnie bym znalazła taki krem może gdzieś na dziale Nuxe czy Teren, takie droższe kosmetyki i ten krem nie kosztowałby 3 funty, tylko pewnie 15 albo jeszcze więcej. Serum do twarzy za 3 funty też nie znajdę. Kremu na szyję to raczej też takiego typowego kremu na szyję nie znajdę. Jest chyba jakiś w Clarins, ale on pewnie też kosztuje 20-30 funtów. Oczywiście zwykły krem, który nakładacie na cerę, też możecie używać na szyję i dekolt, ale po prostu zobaczyłam niską cenę i się na niego skusiłam. Masła w The Body Shopie nie są cały czas na promocji, tutaj kosztowało tam 3 funty z hakiem, już kiedyś miałam i po prostu byłam ciekawa, także moim zdaniem warto, bo gdybym chciała kupić te produkty tutaj w takiej angielskiej drogerii, to bym zapłaciła dużo więcej, także takie mini, mini zapasy, garść nowości. Dajcie znać, czy lubicie takie filmiki właśnie z open boxem, z nowościami i mam nadzieję, że nikomu nie przeszkadzała moja niepomalowana twarz, ale dzisiaj jest taki właśnie dzień bez makijażu. Życzę Wam miłego, udanego weekendu, chyba niedzieli, bo w niedzielę rano ten film się pojawi, także miłego dnia i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się ciepło, pa pa!